Oto nasza wiosna, jej twarz jest radosna, piękna suknia w kwiaty i koszyk bogaty, kapelusz ze słomy i duże balony. Zimę już żegnamy, wiosnę przywitamy i zieleń dookoła, mina więc wesoła, dziś wam sklejam rymy, konkurs zwyciężymy. Kurwa, zjebałem, no ziomuś.
Jo.
To jeszcze raz.
Nieważne, ale uwaga, nastawiona. O, pierdolę.
Nie martw się, z ciebie tylko przez jakieś 5 minut, z niego całe życie.
Giermek, weź swoją kurę tu dawaj jeszcze.
Kurę zrób.
Giermek, zrób kurę.
Kurę rób szybko.
Giermek, szybko, bo nagrywam, rób kurę.
Oto nasza wiosna, jej twarz jest radosna, piękna suknia w kwiaty i koszyk bogaty, kapelusz ze słomy i duże balony. Zimę już żegnamy, wiosnę przywitamy.
Nagraj, zrób kurę.
Zapomniałem tekstu.
Dawaj jeszcze raz.
Nie wiem, no zaraz jest drama.
Patryk Bent.
Oto nasza wiosna, jej twarz jest radosna, piękna suknia w kwiaty i koszyk bogaty, kapelusz ze słomy i duże balony. Zimę już żegnamy, wiosnę przywitamy. Zieleń dookoła, mina więc wesoła, ziom, sklejam rymy, konkurs zwyciężymy.
Ziom, zwyciężymy.
Dobra, już koniec.
Nie ma tak.
Wyżej nie nagrywaj już. Wielka nagrywać.